Moje ulubione ćwiczenia bez obciążenia. I tutaj odniosę się też do mojej ostatniej rolki, gdzie właśnie miałam wznosy bioder. I tutaj pokażę też to ćwiczenie, ale to będzie trochę trudniejsza wersja. Stopy mocno wbite w podłogę. Odległość stóp od pośladka wymierzamy dłońmi, czyli tutaj, żeby palce nam się stykały z piętami. Żebra ściągnięte w dół, kolce biodrowe <laughs> muszą iść razem z żebrami i do tego staramy się nie machać nogami na boki. Dodatkowo tutaj podnosimy sobie jedną nogę i uwaga, staramy się to utrzymać <laughs> wszystko. Nie jest to proste. I jak najmocniej wypchnąć biodra, trzymając tutaj wszystko. Oczywiście zaczynamy od mocno wbitej stopy, spiętego brzucha i ściągniętych żeber. I lecimy sobie w górę. I możemy u góry, jeśli chcesz sobie utrudnić to ćwiczenie, przytrzymać na sekundę lub dwie i następnie powoli zejść w dół, nie dotykając pośladkami do podłogi i mocno w górę, krótko. Tu staramy się żebra podnosić w ten sposób, tak aby one nie były krzywo, tylko równiutko w tej samej linii. Musisz mieć tutaj równą, prostą linię, nigdzie nic się nie obraca. Biodra twoje mają iść cały czas w stronę sufitu. Jak ktoś nie robił tego ćwiczenia, to polecam <laughs> bez obciążenia. Bardzo fajne. Jeśli nie masz sprzętu i nie chce się iść na siłę, albo po prostu nie masz takiej możliwości, to wypróbuj sobie to ćwiczenie w domu, czy może gdzieś na jakiejś wycieczce. Możesz to zrobić tak naprawdę wszędzie.